Cześć! Serdecznie witajcie, tutaj squido i witajcie w kolejnym odcinku z Sky Islands. W tym odcinku właśnie jeszcze nie wiem, co będziemy robić, ale mam taki plan, aby właśnie zebrać szarą wełnę. Tak właściwie to jeszcze została jedna wełna do zebrania. Nożyce mam ze sobą, czy nie mam? Mam, dobra, to idziemy zbierać szarą wełnę. Tam, gdzie ostatnio owieczka jest bardzo wełnodajna, więc będzie dużo wełny szarej, która mi i tak nie będzie potrzebna w dużych ilościach. Ja bym chciała, by ona się zmieniła w czarną owcę. To by był dobry pomysł. Niestety nie jest to możliwe. O, akurat przy wejściu stoi owieczka. 10 wełny. Dziękujemy ci. Tak właściwie to jeszcze może sobie tutaj pójdę obejrzeć, zobaczyć, czy tutaj nie ma nic, żadnych komornic i nie ma. No niestety, a chciałem, aby były tutaj komornice, naprawdę na to liczyłem. Wyjdę takim sposobem, uwielbiam tak wychodzić. Tylko to jest trochę niebezpieczne, trzeba się zatrzymać w porę. Wow, tam na dół to już bym nie żył. Być może mam jeszcze jakiś materiał przy sobie, nie mam, może byśmy zwiedzili tamtą górę, tamtą wyspę. To by było całkiem ciekawe rozwiązanie. Drzewa już też urosły, to zaraz pójdę pościnać jeszcze w tym odcinku. Pójdę pościnać drzewa. I być może... Chwila, mam teraz pewien pomysł, tylko potrzebuję kamień trochę. Dobra, to już mogę zanieść tam, gdzie to być miało. Kolejna szara wełna, kolejna wełna została ukończona, kolejna misja z wełną została ukończona. Kolejna wełna została dostarczona. Tak, to może jeszcze kości też wyrzucę. I nożyce również. Dobra, może być. Mam taki pomysł, aby tutaj to wszystko zamienić na kamień.
I jeszcze trochę. I gotowe. Nie wiem, czy od góry, czy od dołu. Ale być może zrobię od góry. Aha, okej, tam jest crafting table. Okej. Chwila, jeszcze tutaj kilka bloków. Zamienię na bardziej ekologiczne bloki. Takie jak te. I możemy iść. Oh. Dobra, jeszcze pomyślę i zaraz się widzimy. Wpadłem na taki pomysł, aby trochę to pozmieniać. Mam już pewien plan, oczywiście ułożony w głowie na spontana, ale jeszcze nie wiem, jak to do końca będzie wyglądać, dlatego wam jeszcze tego nie będę pokazywał. Dobra, tu wszystko usunąłem, teraz tutaj dam te płytki, które zebrałem stąd. O jeden klocek to wszystko po prostu przesunę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Gdzie jest mój topór? Dobra. Idealnie. No i o to mi właśnie chodziło. Teraz bym tylko jeszcze coś tutaj ulepszył. Na przykład tutaj bloki lapisu. To zaraz po nie pójdę. O, jeszcze tutaj trochę ziemi jest. Też się przyda. Bloki lapisu i jeszcze więcej crafting boxów. A to trochę drewna będzie potrzebne. Bloki lapis. Lapis. Zauważyliście, że tak dziwnie nie był postawiony, a był postawiony? Naprawdę dziwne. No dobra, nie będę już tego klocka tam stawiał. Czy tej ziemi, no. Wiem, co jeszcze muszę zrobić. Tutaj oczywiście tabliczka, tu ją dam na przykład. I tutaj z tej strony pójdzie crafting. Crafting tu rzemieślniczy. Znowu angielskie nazwy mi się przypomniało, bo dawno w Minecrafta nie grałem. Wow, i mam więcej lapisu. Teraz jak to... Tak to wygląda, aha. Dobra, to zniszczę.
Będą mi jeszcze potrzebne przynajmniej ze dwa więcej, ponieważ chcę jeszcze jeden zostawić dla siebie, a tutaj dam oczywiście wszystkie. O kurde, lawa! O nie. Nie, niedobrze. Wow. Dobra, no to może zrobię jeszcze jeden. I to by było na tyle. Właśnie o to mi chodziło. Jest pięknie, symetrycznie. Od góry tak samo. I najważniejsze teraz, czy działa fabryka? Działa idealnie. Lepiej stać bliżej. Tak maksymalnie blisko, jak się tylko da. Wtedy można zbierać tutaj, widzicie? Jak mi przybywa wskaźnik, prawie każdy klocek zbieram. To jest taka ulepszona wersja tej fabryki, którą zrobiłem. Zajmuje mniej miejsca. I moim zdaniem jest fajniejsza taka. Dobra, to może jeszcze coś zrobię w tym odcinku. Wełnę już mam kolejną. Zrobiłem nowy design. Wiem, gdzie pójdziemy. Pójdziemy tam, gdzie ostatnio straciłem wszystko. Pora iść na rewanż, na odsiecz. Dobra, najedzony. Mogę już tamte przedmioty tam zostawić. Zostawię nawet wszystko, tylko tutaj, gdzie właśnie... Nie, to ziemię mam tutaj przecież. Dużo mam ziemi, nie mam co z nią robić. Tak w sumie no to dobra, to nic nie będę zostawiał, biorę ze sobą wszystko. O, tutaj dam skrzynkę, bo chciałem mieć skrzynkę jeszcze gdzieś, a to jest dobre miejsce. O, dobra, co ze sobą zostawić? To mi się na pewno nie przyda, to też nie w ogóle. Pochodni nie mam. Tak, nie mam pochodni. Między innymi powód mojej ostatniej śmierci, nie byłem <laughs> zbyt dobrze przygotowany. O, węgiel mam. O, tu jeszcze mam węgiel, tutaj nie mam. No to może 16 węgla mi będzie potrzebne. Na pochodnie. Tak, tak się robi pochodnie. Okej. Wszystko dobrze. O, zrobię sobie jeszcze drzewa, zetnę przy okazji, skoro już tutaj jestem i mam topór w ręce, to czemu by nie? Można ścinać.
Kurczę, szkoda, że tak mało węgla mam, bo na pochodnie nawet nie starcza. Nie wystarczy na pochodnie. Z taką małą ilością węgla. Ale chwila, można z drewna węgiel zrobić. Ja na to nie wpadłem. Można z drewna zrobić węgiel. W takim razie ja od razu jak to zbiorę, idę to wsadzić do pieca i idę z tego zrobić węgiel. To jest taka fajna idea, aby zrobić węgiel. A mi tu węgla bardziej brakuje niż diamentów, a mogę przecież go z drewna zrobić. Nie pomyślałem jednak. Nie mam ze sobą sadzonek drzew, ale zaraz będę miał. Tylko jeszcze ile mam tego drewna? Oj, malutko. Pójdę jeszcze to zbierać. Tam z dołu wezmę tak, żeby był cały stak. O, jabłuszko. Jak miło. Jabłuszka się przydadzą, gdy pójdę pokonywać smoka. Wszystkie razem będą ze złotem, utworzą złote jabłko i wtedy ono mi tam daje regenerację przez 2 sekundy. Dobra. W sumie to też tutaj zostawię, to też tutaj zostawię. I już jestem prawie gotowy do podróży. Jeszcze wezmę sobą trochę śniegu, jakby żeby jakieś dziury pozakrywać po tych robakach, które tam chodzą, te robaki cukrowe. Rybiki, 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 robaki? W każdym razie, o, no już zacząłem zbierać mięso. Przeczytam tutaj po drewno. Więc biorę to, co miałem wziąć, się stąd wynoszę. Dobra. Będę miał węgiel, węgiel, wągiel, węgiel, wągiel, wągiel. Węgiel, wągiel. Dobra, idziemy. Lecimy w podróż. Daleko. Teraz uzbrojony w pochodnie, w nowy miecz jeszcze w ogóle nie używany. A wiecie, co jest takim paradoksem dosyć? Czemu to jeszcze się nie wyrenderowało? Dlaczego? Mam cały czas pełno FPS-ów. W którą drogą pojechałem? Mam cały czas dużo FPS-ów. A właśnie, co jest takim paradoksem, że wczoraj, nie wczoraj, ostatnim razem, gdy nagrywałem odcinek, to miałem 2 diamenty przy sobie i nie użyłem ich, aby zrobić miecz. Nie wiem, dlaczego tak zrobiłem, to tak trochę nie spostrzegłem, że mam te 2 diamenty. Gdybym miał 2 diamenty, to by... Gdybym wiedział, że mam 2 diamenty, to by losy tego odcinka potoczyły się zupełnie inaczej, a tymczasem mnie zombie zaraz zabije.
Dobra. Zombie boy! Zombie boy, tak. Ostatnio poznałem zombie boya. Creeper! Nie, nie, ciebie nie. Spoko. Spokesman. Zabij go, zabij go, będzie płyta. Dobra, ja go musiałem zabić, bo wy sobie nie dajecie rady, szkielety. Oj! Słyszę znowu. Gdzieś są drzwi, do których się próbują dostać zombie. A gdzie to jest? Tutaj. Mam cię. Zombiaku. Ja chcę tam jeszcze oświetlić na górze. Zaraz wracam do was, boy. Chcę to ładnie podświetlać. Nie tak dokładnie, ale tak, żeby tutaj chociaż się troszkę mobów nie spawnowało. Tam reszta tam może być nawet. Ostatnio nie miałem pochodni, <laughs> więc ten odcinek trochę inaczej się skończy. Dobra, znowu biję do drzwi. Wow, widzę te rybiki, ryby cukrowe, no. Są robaki, ja wolę nazwać robaki, bo są robakami takimi. No. I <laughs> zombie. <laughs> Uhu. Giń jak twoi bracia. Tutaj. Wszystko dobre, to się dobrze kończy. Chociaż nie, bo to zakłada, że wszystko złe, co się źle kończy. A ostatni odcinek był dobry. Jeśli tylko dobry. Skąd się biorą te zombie? Ja muszę wiedzieć, skąd się one biorą. Tu jest spawner. Nie wiem, czy go źle oświetliłem. Dodam jeszcze więcej światła dla tego spawneru. O, tu jest jakieś zejście. Ten spawner działa. To mnie trochę niepokoi, że on działa. Dobra, oświetlony z każdej strony. Nie powinien działać. Okej, zobaczymy. Zobaczymy. Nie chcę, aby zombie jakieś ciągle pojawiały. Nie lubię ich. Jej, robaki cukrowe.
Aż tak dużo? Wow! Pająki też. Za wiele ich tu jest. <laughs> Czy wy coś widzicie w ogóle? Ja nie nadążam. Pająk, o kurde. O kurde. Dobra, zniszczę wszystkich. O! Czy wy też to widzicie? Chyba odnalazłem tajemną... Pająk, kurde! Odnalazłem tajemne przejście do świata Endu. Tylko jeszcze potrzebuję 3, 6... <laughs> Wpadł do lawy. 9, 12 Ender pereł. Plus do tego jeszcze jakieś bonusy są przewidziane. Gdyby coś nie poszło nie tak. Aha, jeszcze różdżki Blaze'ów oczywiście. Z tym to będzie problem, ponieważ nie wiem, gdzie są Blaze'y. Pająk, tylko skąd on się tutaj wziął? Aha, spawner. Okej, nie wiem, czy go mogę zniszczyć, czy mi coś nie wyłączy tego portalu, czy coś, ja nie chciałbym. Dobra. Wszystko opanowane mniej więcej. Można już iść do domu. A nie żywej duszy. O, jaka cisza. Straszna cisza, nie uważacie? Być może uda mi się jeszcze ten spawner Endermanów jakoś zrobić. Być może będzie jakaś fajna zabawa z tym. A będzie. Słychać już gdzieś. To rybik! Ciekawe, co by było, jakbym go zabił z łuku. W każdym razie bym chciał Endermany. Teraz Enderman. Chyba się nie chcą spawnować. No dobra.
W takim układzie jak się endermany nie chcą nawet spawnować, to pobiję sobie rybiki cukrowe z łuku. Może też być ciekawie. Okej. I jest więcej! Jest! Na to liczyłem, miałem taką nadzieję i w końcu się udało. No dobra. To wszystko. Na górze nic też nie ma? Nie ma również nic. Wschód słońca? Czy zachód? Zachód. Wschód, wschód, tak. Podążajmy na wschód, kończąc ten odcinek. Ja życzę wam wszystkiego dobrego oraz subskrybujcie i komentujcie. Oczywiście też łapki w górę, jeśli wam się podobał filmik. I widzimy się w kolejnych. I jeszcze chcę potraktować szkieleta, ponieważ jestem bardziej zaawansowanym snajperem. <laughs> Dlatego też kończę ten odcinek takim ładnym wschodem słońca. Widzimy się. Do zobaczenia. Pa, pa!